Cześć, z tej strony Przemek Milowski z NextGenEducation. W tym nagraniu pokażę Ci, jak udostępnić swoją grę na Roblox Player, tak abyś Ty, Twoi koledzy i koleżanki mogli w nią zagrać. Włączamy Roblox Studio i wchodzimy do naszej gry. W lewym górnym rogu klikamy File, czyli plik, i klikamy w przycisk Publish to Roblox As, czyli opublikuj na Robloxie jako. Jest tu co prawda opcja opublikuj na Roblox, czyli Publish to Roblox, ale za jej pomocą nie zmienimy chociażby nazwy gry, o czym za chwilę. Stąd mamy dwie opcje. Możemy udostępnić nasz otwarty projekt jako grę, albo stworzyć jego kopię i udostępnić tę kopię. Jeśli na przykład chcesz zmienić nazwę gry, zanim ją udostępnisz, rozsądnie będzie stworzyć kopię projektu. Pokażę Ci obie opcje. Pierwszy sposób. Jeśli Twój projekt jest w stu procentach gotowy na udostępnienie, klikamy w kafelek z naszą grą. Następnie Roblox pyta, czy chcemy nadpisać naszą obecną grę, czy stworzyć nowe, tak zwane miejsce. Nadpisanie jest lepszą opcją. Wybieram moją grę z listy i klikam w niebieski przycisk Overwrite, czyli właśnie nadpisz. A teraz pokażę Ci drugi sposób. Tworzenie kopii projektu. Po kliknięciu w Publish to Roblox As wybieramy niebieski przycisk Create New Game, czyli stwórz nową grę. Tutaj możemy edytować szczegóły, takie jak nazwa czy opis, które będą widoczne w Roblox Player. Reszta pól nie jest aż tak istotna, ale możesz je wypełnić, jeśli chcesz. Kiedy skończysz, kliknij w przycisk Create, czyli stwórz. W ten sposób stworzysz kopię świata, w którą będzie można grać na Roblox Player. Oryginalny świat pozostanie prywatny. Dobrze, teoretycznie udostępniliśmy już naszą grę na Roblox Player. W praktyce jednak musimy wykonać jeszcze jeden krok. Zamknijmy naszą grę. Klikamy File, Close Place, czyli zamknij miejsce. Możesz też wyłączyć i włączyć Roblox Studio. Efekt będzie ten sam. Każda gra w Roblox Studio ma jeden z dwóch statusów: private, prywatny lub public, publiczny. Żeby móc grać w naszą grę na Roblox Player, musi ona mieć status publiczny. Jak zmienić status gry? Klikamy w trzy kropki na prawo od tytułu gry i wybieramy opcję Make Public, czyli upublicznij. Widzimy, że status gry zmienił się z private na public, czyli z prywatnego na publiczny. I tak ma być. Możemy już przejść do Roblox Player. Aby włączyć swoją grę, kliknij ikonę awatara w prawym górnym rogu. Za pomocą kółka myszy zjedź odrobinę w dół i kliknij w przycisk View Full Profile, czyli wyświetl pełny profil. Klikamy w zakładkę Creations, czyli dzieła. W tym miejscu znajdziemy wszystkie nasze upublicznione gry. Po kliknięciu w ikonę siatki, o tutaj, będą one lepiej widoczne. Widzimy naszą nową grę. Po kliknięciu w nią zostajemy przeniesieni na stronę gry. Po kliknięciu w wielki niebieski przycisk możemy w nią zagrać. Możemy też między innymi zaprosić znajomych do gry, klikając w ikonę ludzików. Odpalmy grę. Widzimy, że działa. I tyle. W ten sposób możesz zagrać w swoją własną grę z poziomu Robloxa. Samemu, samej lub ze znajomymi. Mam nadzieję, że ten film Ci pomógł, a jeśli masz jakieś trudności, poproś o pomoc osobę dorosłą lub zadaj nam pytanie w sekcji komentarzy. Zapraszam na stronę n g e kropka edu kropka p l, gdzie znajdziesz nasze kursy tworzenia gier w Roblox Studio. Link znajdziesz w opisie filmu. Tymczasem dzięki za uwagę i do zobaczenia na zajęciach lub w innych filmach.